Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jestem wraz z Zombiakowskim.
Cześć widzowie, to pierwszy raz mój z wami.
No.
Miło was poznać.
I on tutaj... Ty chciałeś zagrać teraz?
Tak.
Dobra. I on chce właśnie zagrać, więc teraz już będzie grać. Zombiakowski, tak, tam się będzie nazywać i zobaczcie, na razie zbudował taką bazę. Teraz idzie spać. I właśnie 10% się naładowało. I właśnie.
Sobie zmieniłem skina.
A ja
Nie. Tu widzowie miała być moja tajna baza, ale coś mi się nie udało.
No.
Jestem takim trochę, można tak powiedzieć, że jestem takim trochę...
Nie ogar.
Tak, <laughs> ja też nie spoko.
Ej, wiesz co możesz zrobić? Takie wejście z pistonów gdzieś indziej i to będzie do bazy, taki ukryty guzik jakby, wiesz. I potem to będzie otwierać przejście i tam przejdziesz do bazy. Możesz takie coś zrobić.
No, a wiesz jaki jest mój ulubiony kolor?
Zielony?
Też. Czarny i zielony. Czerwony.
O nie.
Tun, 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 tun.
Ja już myślę o czymś.
O czym?
A nie, dobra. Dream miał czarny i biały.
Ale ja lubię... Ty, idź stąd, pająk.
A czy Dream miał zielony i biały? Prawda?
No.
Ja już myślałem, że to Dreama kolorek. No. Ej, fajne zrobiłeś. Tylko, że takie trochę nierówne.
Tylko tu teraz trudno.
No.
To się rusza.
Co się rusza?
To się rusza przez wiatr. Wiatr to się rusza.
Przez wiadro to się rusza.
Tak, to się rusza przez wiatr.
Ja zrobię taki dźwięk. O, bierzesz głowę smoka.
Tak.
O, <laughs> jaki wielki łeb, kurde.
Ja teraz czegoś szukam. Czegoś tajnego. Co to jest? Nie, to...
Blok węgla.
Na tej wersji już jest blok węgla. Blok węgla.
Znajdziesz mi obsydian.
Dobra.
Jakoś nie umiem znaleźć.
To możesz sobie wpisać.
Obsydian. Dzięki. Dzięki.
Dobra, masz. Dobra, ja idę przynieść te słodycze z kieszeni.
Dobra. A ja tu sobie trochę powybucham. Jej.
Czekaj, ej. 3, 2, 1. Dobra, to ja idę te słodycze ukraść.
Dokładnie.
Z kuchni.
A ja tu sobie może kogoś pozabijam. O nie, Kripcio. Kripcio wybucha nigdy. Ja, widzowie, mam wyłączone wybuchanie TNT, bo nie chcę, żeby Kripcio mi rozwalił domek piękny mój. No patrzcie, widzowie, czy ten dom nie jest piękny. Patrzcie w ogóle, moja największa zdobycz dzisiaj. Patrzcie, jaki piękny zombie. A tutaj zombie, znaczy jaszczur mi zrobił komendę. I nie mogę przez to spać, bo są blisko mnie potwory. Tego to nawet ja nie przemyślałem.
Dobra, i co tam?
Nic.
Co tam robisz?
Patrz. Ja takie coś zrobiłem. Takie schodki jakby.
No.
I żebym jak będę grać tutaj czasem na survivalu, to żebym...
No, widzowie, trzeba wchodzić.
Dokładnie. Nie no, ja tu nie będę się tak daleko oddalał. Sobie tu też takie coś zbuduję. Do nieba.
Na liściach chyba się nie da.
A w sumie no. Na tym się da.
Ja kiedyś zrobiłem takie schody do nieba.
Na maks wysokość.
No tak. Od bedrocka.
To jest naprawdę... Widzowie, ja może kiedyś na tym świecie zbuduję siebie.
Swój skin w Minecraft jakby wyglądał. Bo ja mam takiego skina na takiej jednej fajnej wersji, która nazywa się...
Education Edition.
Dokładnie.
Nigdy nie pobierajcie.
Co? Nie.
Nigdy nie pobierajcie.
Pobierajcie chętnie. On sobie żartuje. Ogórek.
Ogórek wodny.
No, ogórek wodny.
Ej, kurde, ten Ksantos to serio szczeka. Ej, to wygląda jak taki uśmiech.
Szczekuś. O nie! Ten...
Ta głowa smoka.
Jaki to jest głos?
Jakby slime, no jakby slime.
Albo takie slap.
Taki.
Tortilla slap challenge. Tortilla slap challenge.
Nigdy nie pobierajcie Minecraft Education Edition.
Pamiętajcie, żeby pobierać.
Żeby nigdy nie pobierać. Najlepsze jest Java.
Tak, Java to akurat muszę przyznać, że jest najlepsza.
Najgorszy jest Education.
Nieprawda.
A potem jest Bedrock.
Bedrock jest najgorszy. A na tej wersji nie ma Dark Deep, prawda?
Nie, jeszcze nie.
Ani Wardena.
Wardena. Trzeba włączyć ustawienia.
Czekaj. O, ja chcę to wybuch.
O nie!
Wybuch. To jest mocne. Daleko.
Ej, mocny wybuch!
No tak. I to jest też fajne do takich piosenek, bo patrz, jaki to jest głos. Taki fajny dość.
No wiem. Takie 5, 4, 3, 2, 1, boom.
Bo patrz, ja ci pokażę, jaka z tym piosenka była. Muszę podgłośnik.
Oni tam ryczą ciągle.
Widzisz?
Prawda? Zza okna.
O nie, drzewa się...
O nie, drzewa ci się palą.
Trudno.
Wiesz co sobie zrób? Idź se do netheru. I se wybuchaj łóżka.
No. Se też tutaj zbuduję. Tutaj.
A jak będziesz nazywał swój kanał? Bo on też będzie miał kanał.
Nie wiem.
Kiedyś mówiłem, że Zombiakowski, ale nie wiem, czy tak będziesz się nazywał.
Ja już sam w sumie nie wiem, jak będzie mu...
No wiem.
Najgorsza rzecz! Czemu to?
Och.
Przynajmniej tyle wystarczy. To mnie tak samo wkurza jak piasek.
No. Ale chyba gravel bardziej. Bo gravel jest pod ziemią.
No.
Ale nie, najbardziej mnie wkurza, jak jestem na pustyni i chcę coś zbudować. Muszę kopać, a to się wszystko zapada.
Tak. Albo najlepsze jest to, że jak dasz pochodnie pod piasek, to ten piasek się szybciej rozwala.
No. Ej, komar ci tu lata w pokoju.
Trudno.
Ja właśnie przyleciałem z Grecji, właśnie mówiłem to widzom już. I że dam 4 odcinki z rzędu, to jest trzeci odcinek. Jeszcze czwarty nagram. To ale już chyba w domu i potem to dam te odcinki. Jak już mówiliśmy, że teraz gra.
Zomiakowski.
Tak, Zombiakowski. Zombiakowski. Teraz gra. Zbudował już dom przed odcinkiem, tak się umówiliśmy. I właśnie teraz chcę stworzyć beacon.
A teraz bikonę.
Ale taki najmocniejszy poziom zrób.
To muszę nad wodą.
Co? Dwa stoły do ping-ponga i piłka. Co oni tam gadają?
<laughs>
Za drzwi.
Tu jest idealny
Beacon.
Big Becon.
Beckon. Beackon. Nie, Beacon! Chyba.
Na swoim
Pokaż. Beacon? Tak, Beacon.
Beacon. Na swoim koncie youtubera, youtuber. Dobra, nieważne. Też może będę widzowie nagrywał Robloxa.
Ej, ale wiesz, że tak się nie robi beacona? Musisz mieć o jedno większe jeszcze.
No, chcę zrobić o jedno większe jeszcze.
Bo tak to ci się nie postawi, bo będziesz miał nierówne.
Wiem.
Nie będzie działać niestety. Niestety. Jest tak. Niestety.
Nie przeszkadzaj mi, jak ktoś gra. Muhahaha.
<laughs> Nie przeszkadzaj, jak ktoś gra. Ha, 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 ha.
Ja lubię rymować, bo i trochę pować.
Ej, weź tutaj zrób jeszcze tutaj. To znaczy widzą, że tutaj nie... O kurde!
Oj, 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 oj.
Dobra, czekaj. Musisz tutaj teraz zrobić jeszcze. Nie, jeszcze tu chyba dwa. Dobra. Nie, nie, to nie, tam nie, tam nie.
Wiem.
Nie, dobra. Ej, no dobra, nie.
Jeszcze jedno chyba mogę.
Nie, ale ty musisz jeszcze jedno, bo ty zrobiłeś o dwa. Kurde, nie. Musisz znowu to powiększać. Ale tym razem o jeden, nie o dwa. Wiesz?
O Jezus, ale ile tego powiększania musisz zrobić?
Ile się pyta? Ile? Nie trzeba.
Ale nie o dwa, nie o dwa, o jeden. A dobra, ty o jeden powiększasz. Ja spróbuję jeszcze jedną próbę iść tam po słodycze.
Nie.
Dobra, już nie idę. I właśnie widzowie, oni tam krzyczą zza okna, kurde. <laughs> Kurde, krzyczą zza okna. Co tu się dzieje? <laughs> No. Nie, chyba mało, chyba mało.
Nie dużo.
Z tobą to mało, <laughs> wiesz.
Co?
Dobra, ale nie powiększaj tego o dwa. Bo to znowu będziesz <laughs> musiał jeszcze o jeden powiększyć.
I tutaj chyba mogę teraz tak
Tak, tutaj już możesz. Nie tu, <laughs> nie tu, spokojnie. Chłopie, nie rozpędzaj się tak. Dobra. Jest!
Szybkość. Tak. Damy sobie nederita.
Netherite.
Nederita.
Tu poszukaj bardziej.
Tam.
Czekaj, mam ci wpisać?
Nie, nie, nie trzeba, widzisz?
Dobra, ty już.
Jedyny minus to jest taki,
To co?
że nie wiem jaki.
Tak? Nie, to nie jest minus. Prawda?
Nie wiem.
Trzaskają takie... Ja nie mogę. Jakąś wiedźmę słyszałem.
Ja chcę to.
Co? To szybkość?
No.
Kopania? Czy szybkość?
Szybkość i szybkość kopania.
Ale nie da się szybkości kopania na takim wysokim poziomie.
Wiem. <laughs> Przepraszam, coś mam, jakieś coś. Niestety. Jakieś kaszle, coś. Jajko.
O, chyba nie możesz nagrywać.
No, chyba nie. Gdzie jest...
Jezus, ja się wystraszyłem, jak tam trzaskają.
Potrzebuję
Czego?
pod zapalniczki i wiesz czego.
Dobra. Zapalniczki po prostu.
No, żeby zrobić nether.
A, dobra, to ci wezmę jeszcze obsydian.
No.
Czy już masz obsydian?
Nie.
Wezmę ci jeszcze obsydian.
Weź no.
Drugi stak.
Wiecie czemu tak to skrzypi w tle?
Czekaj.
Bo jesteśmy na takiej pufie.
Która skrzypi strasznie, no!
Bo... <laughs>
Czekaj.
Pufa, która skrzypi.
Zrobię ci ten portal taki duży.
A nie, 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 bo ja chcę w innym miejscu.
Dobra, dobra.
Zostaw.
To ci zbuduję.
Daj, nie, zostaw.
Gdzie jesteś? A wiesz, co jest najlepsze na Bedrocku? Że możesz sobie jaki chcesz rozmiar. Oprócz kwadratowego.
Wiem. Dobrze to robię, prawda?
Nie, źle.
Ach.
Musisz jeden powiększyć grubość. O Jezus. Jak ta pufa skrzypi.
O jedno.
Nie no, jak oni tam hałasują za okna, ja nie mogę. Za okna, za ścian, nie za okna. Co tam robisz? O, portal. Taki wysoki trochę. Ale nic nie szkodzi.
No chyba taki normalny. To jest Java czy co?
Ej. Bedrock, bedrock.
Aha.
Daj. Dawaj.
Ej, czyli ja to mogę powiększyć.
No możesz.
Dobrze.
Ała, jak to pufa skrzypi strasznie. Dobra, tak już trzeba się nie ruszać.
O, B, G, Y.
Obsidian! Banan obsydian.
Wpisz mi jeszcze krzemień. Czy tam coś.
Ale to jest flint and steel w tym, bo mam po angielsku.
No. Find.
S, T, E, nie, nie S, T, W. Stegna?
<laughs> Jestem na plaży w Stegnie.
Steel. Ej, w ogóle wiesz, że ja byłem w Narodos.
Daj.
Wiesz?
Narodów.
No, w Grecji i wiesz co?
Co?
Rozumiesz, że na Rodos jest stegna?
No wiem.
Pokażę ci zdjęcie.
Ale to po odcinku, prawda?
No tak, po prostu.
Chyba to jest trochę długi ten odcinek, co?
No, ale może być taki, bo już dawno nie nagrywałem odcinków, więc taki długi mi się należy.
Ej, wiesz, zrób taki szeroki bardzo.
Wiem.
Ej. Wiesz?
Aha. Uuu.
<laughs> Mówiliśmy o tym zdjęciu teraz, że ten, że...
Że jest fajny, prawda?
No. Że stegna i z taką otyłą babką. Dobra, to musisz zniszczyć. I na tym stoisz. Ej, zrób taki portal.
No, ja chcę taki.
Taki wielki. Jezus, jak tam trzaskają.
Piękny portal. Gruby taki jak ta babka.
<laughs> Jak ta otyła babka, co zaczęła serię o stegnie. O Jezus, jaki brutal. Hashtag zombie brutal. I ta pufa nie tak skrzypi, tylko tak pierdzi strasznie.
Pierdzi jak ty.
<laughs> Chyba jak ty na klozecie.
Ja na klozecie nie pierdzę. Ja na klozecie lubię coś.
<laughs> Robisz coś, czego nie możesz...
Lubię
Robisz coś, co to jest tajemnicza rzecz.
co coś. Patrz, jakie tu jest wgniecenie po, jakie fajne po.
Po czym? Po jakiejś pięść? Co? Co zrobiło takie coś i tak tutaj tak przywaliło. Aż się Minecraft zniszczył i wywaliło nocza i teraz jest takie, jakby to powiedzieć, taka strata z Minecrafta.
I przez to noc już, no nic, po prostu z Minecrafta.
<laughs> Wiem! No, nie mogłem się powstrzymać, no. O Jezus! Ile z tego wybuchasz? Ała.
Mam iść pokonać smoka?
No możesz. Możesz. Hashtag Rafałek Bombek. <laughs> Rafałek Bombek. Poddajcie na odcinek Jaszczur na wakacjach, jak chcecie zobaczyć, jak jestem w stoczku. Znaczy nie w stoczku. Co ja gadam o jakim stoczku? Jakim stoczku? Przecież to jest w tym. Ten, w stegnie. Nie w stoczku. Mi się ciągle myli stegna ze stoczkiem, Krzysiu.
Aha.
Nie, nie w Stoczku. W Stoczku to już dawno nikt nie mieszka. Przecież ja byłem w Stegnie na wakacjach.
No co się dzieje? Co się dzieje?
Ała!
Zrobisz mi to, bo ja chcę to dać tutaj.
Co? Ale tego się nie da dać tu.
Nie!
Teraz nagrywamy odcinek. Hihi.
Nie pytajcie, kto to był.
No, taka no.
Niefajne gościa.
Ten, to jest ta...
Damage boost. Nie.
To jest taka to jest taka dziewczyna zombiaka. Wiecie?
Nieprawda, to jest moja siostra.
<laughs> Wiem. Twoja dziewczyna.
To jest bardzo moja dziewczyna.
Twoja siostra to twoja dziewczyna.
I to bardzo powiem ci. A wpisz, o, jeszcze to sobie weźmiemy. I to.
O, idziesz do endu.
Nie do endu, tylko do końca.
Do końcu.
Do końca idę.
Ej. Do końca idziesz. Ja też jestem do końca. Ej, wiesz, że to będzie chyba najdłuższy odcinek na kanale?
Możliwe.
No, z tobą. Jak poznaliście nowego youtubera na moim kanale, ja nie mogę. Oglądajcie go. W następnym odcinku powiem wam, znaczy no może nie w następnym, ale w jakimś odcinku wam powiem, jak on się nazywa. Piszcie propozycje, jak może się... Piszcie w komentarzu propozycje, jak może się nazywać. My może to posłuchamy jakąś, która nam się najbardziej podoba, prawda?
Tak, i ja coś tu znowu odwaliłem niefajnego.
Co? O nie. Jestem w złą stronę. Ej, tu też w złą stronę zrobiłeś. Zombie, ty to w złą stronę zrobiłeś.
No.
Poprawić ci to.
Czekaj. No popraw to.
Daj, poprawię ci to. Wiesz, ja jeszcze poprawię. To trzeba.
Aha, dobra, daj. Ja już wiem.
Czekaj, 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 czekaj. Muszę to zniszczyć.
Daj.
To tutaj odbuduję. I jeszcze tu masz zepsute.
Dobra, daj. Już sobie poradzę.
Tu masz jeszcze zepsute, spok.
Już sobie poradzę.
Dobra, tu. A, nie to, nie to, nie to. Czekajcie, widzowie. I idziemy do endu. Ej, czemu nic nie działa? A dobra, bo tu jeszcze masz ten zepsuty.
Oj.
Zobacz, tutaj masz jeszcze zepsute, te dwa.
No.
Więc możesz jeszcze raz to zrobić.
Mhm.
Dobra, ale nie, nie ty, bo ty to rzucasz, a nie niszczysz. Więc to ci i tak nie zadziała. Wiesz?
Wiem.
No. A nie w tą stronę, chłopie. Nie w tą stronę, nie w tą, nie w tą, nie w tą, nie w tą. Nie, o dobra, w tą. Jeszcze jedno. W tą stronę, w tą stronę. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, zębykowskie. O, dobra, dobra, dobra. Ostatnie. Co zaś nie pasuje?
Wszystko pasuje.
No nie, to się ciągle kłócą. Jezus, dobra. Skończmy ten odcinek raz na zawsze. Dobra, pa widzowie. Pa. Pa, pa.